Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z cukinią. Potrzebować będziemy <clears throat> 4 jajka, duże jajka, 1,5 szklanki mąki pszennej, 2 łyżki kakao, szklankę cukru, szklanka o pojemności 250, pół szklanki oleju, szczyptę soli i tutaj mam łyżeczkę proszku, łyżeczkę sody, <clears throat> przepraszam, i łyżeczkę cynamonu oraz szklankę startej cukinii. To jest w moim przypadku pół cukinii. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam utartą, dolewam olej, dodaję proszek, sodę, cynamon, kakao, cukinię oraz mąkę. I składniki ciasta dokładnie należy mieszać. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję. To świadczy o tym, że już składniki mamy idealnie połączone. Ciasto przełożę do formy. Formę 22 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. I tak przygotowane ciasto. Jeszcze zbiorę sobie brzegi i wykładam do formy. Ciasto będziemy piekli około 45 minut w 170 stopniach. Ciasto z cukinii. Przekładam i ciasto wędruje do piekarnika. Ciasto z cukinii. I tak oto ciasto z cukinii mamy upieczone. Wierzch oprószę cukrem pudrem. Ciasto pozostawiamy do całkowitego ostudzenia. Ja ukroję kawałeczek i pokażę, jak wygląda ciasto w przekroju. Pulchniutkie. O. I tak wygląda ciasto w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto z cukinii.